Słyszałeś kiedyś o tym, że depresja nie jest antonimem szczęścia? Ostatnio trafiłam na wnioski Raya Persauda na temat badania medycznego właśnie analizującego depresję versus szczęście. Chciałam Wam to przedstawić trochę od mojej strony, moimi słowami, ale przyznam, że szkoda mi by było zatracić chociaż skraweczek tego, co tutaj jest napisane, więc pozwolę sobie na przeczytanie tego. Źródłem jest książka Psychologia zdrowia. Akurat ja posiadam wydanie nowe autorstwa Ileny Heszen-Celińskiej i Heleny Sęk. Jakbyście byli zainteresowani, wydawnictwo to PWN, wydawnictwo naukowe. No więc tak, szczęście, a trudności i nieszczęścia. Badania medyczne wykazują, że zwiększa się poziom depresji, podczas gdy badania socjologiczne dokumentują, iż poziom poczucia szczęścia nie uległ zmianie. Przeczytam Wam tutaj 6 wniosków Raya Persauda, które mogą się wydać interesujące, bo jednak często mylimy te koncepty. Przeciwstawiamy sobie koncept depresji i szczęścia, a niekoniecznie tak musi być. No więc tak. Pierwszy wniosek jest taki, że szczęście nie jest przeciwieństwem depresji. Dążenie do szczęścia nie jest zatem równoznaczne z unikaniem depresji. Ale pogoń za szczęściem, a zwłaszcza za szczególnymi doznaniami, według wszelkiego prawdopodobieństwa zwiększa szanse depresji. Trzeci wniosek. Próby trwałego utrzymywania podniesionego nastroju są skazane na niepowodzenie z powodu wbudowanych w system emocjonalny człowieka mechanizmów habituacji. Poprawa sytuacji życiowej nie może zapewnić trwałego szczęścia. Mało tego, może w przyszłości być powodem obniżenia nastroju, na przykład gdy zmiany są nietrwałe. Przedostatni wniosek. Osiągnięcie satysfakcji z życia, poczucie dobrostanu wymaga stosowania strategii, które nie oznaczają unikania trudności. No i ostatni wniosek. Trwały dobrostan osiąga się raczej dążąc do stabilizacji nastrojów, a nie nadzwyczajnych wzlotów powierzchownego szczęścia. Jeżeli posiadacie tą książkę lub planujecie, akurat te wnioski znalazłam na stronie 47. Oczywiście w książce informacja jest dużo lepiej i dużo bardziej skontekstualizowana, jednak wydaje mi się, że to, co Wam przeczytałam, jest takie najbardziej kluczowe i wydaje mi się, że nie do końca jasne w społeczeństwie. Bardzo dziękuję, że jesteś. Oczywiście nie zapomnij zostawić po sobie śladu w postaci lajka, komentarza albo Twojej subskrypcji. Do usłyszenia.